Dzisiaj w Dąbrowie gościmy zawodników podczas turnieju Profesjonalnej Ligi Taekwondo. <clears throat> Jest to cykl turniejów, który organizujemy już od ubiegłego roku wspólnie z zaprzyjaźnionymi klubami z północno-wschodniej Polski. Są to kluby z Dąbrowy Białostockiej, z Lipska, z Białegostoku, z Bartoszyc, z Pruszcza Gdańskiego, Legionowa oraz Jabłonnej. Dzisiaj mamy tak dużą frekwencję, tak licznie przybyłych gości z powodu tego, że jest to finałowy turniej tegorocznej ligi pod nazwą PLT 6, czyli Profesjonalna Liga Taekwondo 6, szósty turniej z kolei, trzeci w tym roku finałowy. Profesjonalna Liga Taekwondo powstała z myślą o tym, aby dać możliwość startu wszystkim dzieciom trenującym w naszych klubach, aby dzieci, które jeszcze nie jeżdżą na zawody ogólnopolskie, mogły się sprawdzić już na takiej imprezie. Jest to turniej tak jakby pierwszego, nie tak jakby, jest to turniej pierwszego kroku dla naszych adeptów. Startują dzieci podzielone na kategorie wiekowe, wagowe, wzrostowe, a także pod względem stopnia zaawansowania w taekwondo. Pierwszą kategorią najmłodszą są dzieci, tak zwani kadeci młodsi. Są to dzieci z ubiegłego roku, które w ubiegłym roku były w klasach pierwszych i drugich szkoły podstawowej. Kategoria wyżej to jest kadet starszy, czyli klasy trzecie, czwarte z ubiegłego roku szkolnego. Dalej mamy młodzików, klasy piąte, szóste szkoły podstawowej oraz juniorzy, czyli gimnazjum i dwie pierwsze klasy liceum ogólnokształcącego bądź technikum szkoły średniej. Jest to kategoria juniorów. W tym roku mamy właśnie bardzo, bardzo ciekawe, bardzo, bardzo dużo tych nagród mamy ze względu na liczne zainteresowanie sponsorów w Dąbrowie, którym chcemy serdecznie podziękować, a szczególnie również starostwu powiatowemu, które wniosło największy udział, jeżeli chodzi o środki finansowe na nasz turniej. Oprócz starostwa powiatowego sfinansowały to Urząd Miejski w Dąbrowie Białostockiej oraz Zakład Mechaniki Pojazdowej pana Krzysztofa Krzywickiego oraz PSB Mrówka pan Kalinowski w Dąbrowie Białostockiej. Taekwondo w Dąbrowie rozpoczęliśmy treningi taekwondo w Dąbrowie w 2007 roku, czyli mamy to już ósmy rok. Ósmy rok minął, zaczął się dziewiąty rok treningów w Dąbrowie Białostockiej. Przez ten czas udało się nam wychować kilku mistrzów Polski, między innymi nasza srebrna medalistka z tego roku z Glasgow, z Mistrzostw Europy Juniorek, czyli Karolina Budnik, jest najbardziej utytułowaną zawodniczką z Dąbrowy Białostockiej. Oprócz niej wysokie wyniki osiąga Gabrysia Sztukowska z Dąbrowy Białostockiej, jak również Mateusz Pawłusewicz i Jakub Sztukowski.
Zazwyczaj walczę na zawodach, dzisiaj sędziuję.
Zawody już się kończą, wszystkie walki zostały przeprowadzone. Myślę, że to bardzo fajnie, jest to szansa dla zawodników na zaprezentowanie się. Bardzo na wysokim poziomie impreza w powiecie sokólskim, właśnie w Dąbrowie, na bardzo ładnym obiekcie sportowym. W tym roku brałam udział w Mistrzostwach Europy, które odbyły się w Motherwell w Szkocji. Nie spodziewałam się, tak naprawdę jechałam tylko po naukę. Ale bardzo chciałam, bardzo liczyłam na to, że zdobędę jakikolwiek medal. No i złożyło się tak, że zdobyłam srebro. Miałam dosyć ciężką drabinkę, bo po kolei musiałam pokonywać kolejne medalistki tegorocznych mistrzostw świata. Najpierw trzecią brązową medalistkę, potem srebrną i w półfinale musiałam się zmierzyć z
Zapraszamy na dekorację w kategorii walk juniorów do 50 kg.
złotą medalistką Mistrzostw Świata, Polką.
Miejsce trzecie Kacper Syguła, Miejsce drugie Maciej Budnik.
W finale przegrałam z reprezentantką Anglii.
Miejsce pierwsze Paweł Kołciowski.
Trochę zabrakło. Zawodniczka była ode mnie dużo wyższa, to na pewno też przeważało na jej korzyść, ale też myślę, że nie wystarczyło mi siły po prostu.